Cokolwiek robisz, polegaj na mnie. Pragnienie samodzielnego działania bez mojego wsparcia rodzi się z dumy. Poczucie samowystarczalności to sprytny przeciwnik, który niepostrzeżenie wkrada się w twoje myśli i czyny. Ale beze mnie nic nie możesz uczynić. Nic, co ma wartość w perspektywie wieczności. Moim najgłębszym pragnieniem jest to, abyś nauczył się na mnie polegać w każdej sytuacji. Poruszam niebo i ziemię, aby się to udało, ale musisz ze mną współpracować. Byłoby mi łatwiej, gdybym odebrał ci wolną wolę lub obezwładnił cię moją mocą. Jednak za bardzo cię kocham, aby zabrać ci boski przywilej, który nadałem istocie stworzonej na moje podobieństwo. Korzystaj ze swojej wolności z rozsądkiem, polegając na mnie w każdej sytuacji. Dzięki temu będziesz mógł cieszyć się moją obecnością i pokojem.